Jest monetka. I co my tu mamy dzisiaj? Witam serdecznie na kanale Podziemna Historia. Witam z terenu. Dziś taki, może nie wypad, ale wyjście na pole. Zawsze coś tutaj wychodzi, tak jak widać. Pogodę mamy fajną. Na razie nie pada, chociaż zapowiadają deszcze, jak widać. Trochę się chmurzy. Ale może się też pochodzi. Nie tylko będę chodził, bo i troszeczkę spuszczę soku z brzozy. Mam urządzenie, jest wiertarka, jest gdzieś wiertło, jest butelka, są brzozy. Daleko od drogi, także czysto będzie. Że coś może się uda spuścić tego fajnego soku. I co, ja się pakuję i widzimy się przy drzewie. Się wydaje, że powinna być odpowiednia. O! Sprzęt wyciągamy. Może archaiczny, ale działa. Nie chciało mi się targać wkrętarki, która jest wiele cięższa. Zresztą dawno nią nie pracowałem. Nie, działa. Zobaczymy. Rurka od yerby, jakby się ktoś pytał. Już woda cieknie, także wydmuchamy. Ładnie włożymy. Już sobie cieknie ładnie.
Już sobie ścieka, mam nadzieję tylko, że deszcz nie przypierdzieli zawczasu. Niby wiertło wziąłem takie samo, ale jednak jest za duża dziura. Trochę docisnąć. No i dobra, ja idę w teren. Woda niech sobie ścieka. Zobaczymy, ile przez godzinkę naleci. Nowa cewka, jak widać, znaczy no nie nowa, ale trochę zmienię. Fajny taki 35. Pierwszy dołek, pierwszy sygnał, jak widać, nie kopane było. Tam jest plecak, tam jest butelka na oskołę. I zobaczymy, no. Troszeczkę pokopę, póki deszcz mnie nie wygoni. To coś tam pogrzebę na tym polu. Zobaczymy, co to jest. I mamy <laughs> pierwszy dołek, pierwsze kopnięcie, jest moneta. Co to jest? 5 groszy. 5 groszy międzywojnie. Fajnie się zaczyna. Mam nadzieję, że to się rozkręci. Jak na pierwszy sygnał jest fajnie. Troszeczkę złochana ta monetka jest, ale umyje się, wyczyści. Jak widać, 5 groszy. Do następnego dołeczka. <coughs> Za ciepło. Gdzieś tutaj mi się ukazała monetka, ale nie wiem gdzie. Przynajmniej tak mi się wydawało. Nie, nie monetka. Zresztą zaraz zobaczymy, co to jest. Co? Ale zemyśla Mazara. No i teraz gdzie to mamy? Namierzyłem. Troszeczkę do lepszego światła. Boratynka. Druga okrągłość dzisiaj. Druga okrągłość. Boratynka. Jak widać.
Z tej strony troszeczkę gorszy stan, ale z tej strony już troszeczkę widać. Było już parę dołków. Trochę śmieci wychodziło. Natomiast cieszy. Cieszy. Dzisiaj nawet nie sądziłem, że tak będzie, jak jest. Dobra, ja ją chowam i do następnego dołka. To był fajny sygnał. Niestety fajny sygnał, ale śmieć. Dołeczek, szybkie kopnięcie. Niekopane, no już się zaczynają muchy, kurde, nie wiem. Myłem się przecież. Ja już widzę, co to jest. Może nie jakiś nic spektakularnego, ale 65. Pozdrawiamy, 65. 10 groszy, aluminiowe. Trzecia krągłość. Kiepska, ale krągłość. Tak jak widać. Jest taki fajny sygnał. Nawet czysty, ładny. Odwrócę się do słoneczka. Gdzieś na brzegu.
Jest monetka. I co my tu mamy dzisiaj? <laughs> Drugie międzywojnie. Czekajcie. Drugie międzywojnie, jak widać. Troszeczkę lepszy stan. Nie wychodzą z tego terenu takie najgorsze, ale też nie najlepsze. Muszę się wyposażyć w jakiś psikacz, żeby to sobie na bieżąco myć. Ale widać, z tego co widzę, to 23 rok. I 2 grosze oczywiście. Tam było 5 groszy. Tu jest 2. Troszeczkę słońca, to i lepiej widać. Płyciutki dołek, czyli na wierzchu było. Nawet nie używałem łopaty. Fajne. Kolejna krągłość. Cieszy. Dawno nie wychodziłem, bo choroba. Dzisiaj pierwszy raz. Natomiast coś tam wychodzi. Dobra, do następnego dołeczka. Mam kolejny sygnał, wykopany już jest. Guziczek. Światła już będzie troszeczkę lepiej. Kolejny arseniaczek i to ładny. Pierwszy guzik dzisiaj, jeszcze żadnego nie było. I z łóżkiem. Podobają mi się te arseniaki, one mają takie fajne wzorki. Tak jak widać, kwiatuszki. Dzidzi kwiatu. Łóżko pełne. Kolejny z tego pola. Niedużo tutaj wychodzi takich rzeczy. Może dlatego cieszą. Jeden był taki malutki, ten jest troszeczkę większy. Ale naprawdę ja już chodzę tutaj parę lat i to jest dopiero drugi. Wychodziły różne rzeczy tutaj. Natomiast nigdy arseniaki. To jest mój drugi arseniak. Fajnie. Bardzo mnie to cieszy. Dzisiaj coś wychodzi. Pierwsze wyjście od dłuższego czasu. Wykopałem taki foliowy sygnał.
Ale jest monetka. No jak widzicie. Nie będę tego nagrywał, bo folia. A jak widać, już do światła, kolejna boratyna. I foliowa, tak? Aż chyba sobie zmienię sobie częstotliwość. Jak widać. Kamera tego nie będzie oddawać, bo to jest dość stary sprzęt, no niestety. Ale jak widać, no z tej strony wycieruch. No to po wyczyszczeniu coś tam wyjdzie, ale cieszy. Cieszy. <laughs> Gapa cenka jest. Kolejna krągłość. Fajnie. Do pudełeczka. Płytko była. Ciemne chmury nad nami. A to fajny sygnał. Taka równa 50. I nawet nie trzeba kopać. Jak widzicie? Widzicie? Nie widzicie? Widzicie. Kolejna boratynka. Nawet nie musiałem dzisiaj zbytnio się wysilać. Słoneczko trochę zaszło, niestety. Ale piękna, no nie piękna. Bo z tej strony to już jest wytarta. Ale tutaj coś się 1660. Z tego co widzę. Nie wiem, czy wy też widzicie, ale raczej nie. 1660. Kolejna krągłość, fajnie cieszy. Kruki latają, chmury się zbierają. A ja dalej w terenie. Odleci. Dobra. Kolejny fajny sygnał. Nie, to nie sygnał kamienia. I już kopiemy. Zobaczymy, co to jest. Chyba coś wyszło na wierzch. Zobaczymy. Wiatr się wzmaga, przepraszam, już się odwracam. I patrzymy, co to jest, co my tu mamy, co my tu odkryjemy dzisiaj. Coś jest tutaj.
Coś mamy wykopane. I co to jest? Jakiś szyldzik mały. Jakiś mały szyldzik. Szyldzik od sejfu. Jak jest szyldzik od sejfu, to musi być sejf. A jak będzie sejf, to będzie kasa albo złoto. Nie tak? Tak ma być chyba, nie? No tam jest, no, jakaś tam pierdołka jest. Z trzema dziurkami jakiegoś barka lub czegoś, jakiegoś innego ustrojstwa. No dobra. Takie rzeczy też bywają. Fajne. Do pudełeczka. Fajny taki dość równy sygnał. Już się odwracam od wiatru, sorki. Ale się wzmógł gdzieś ten wiatr. I już patrzymy, co my tu mamy. No i trafiła nam się kulka muszkietowa. Kolejna z tego pola, nie pierwsza, podejrzewam, że nie ostatnia. Takie bitwy też tutaj były. Wsie prywatne. Coś tutaj się działo, no też. Trochę i strzelali, trochę i nawiedzali. Aczkolwiek, no nie jakieś tereny bardzo bogate w wojny i tak dalej, ale sporo tych kulek tutaj wychodzi, tak jak widać. Fajna, równa, nikogo nie trafiła na szczęście. Wystrzelona, wylądowała w piachu i sobie leżała do dzisiaj. Ja ją wydobyłem, tak jak widać, do kieszeni, do pudełeczka i widzimy na podsumowanie. Fajny sygnał. Co my tu? Jest monetka. Jest okręgłość. <laughs> Nie uwierzycie, co to jest.
Dajcie mi sekundę, bo mi się tu pląta parę rzeczy. Już to chowam. Wyciągam sobie wycieradło. Ja wiem, co to jest. Chociaż ja się bardzo... Ja myślałem... Wiecie co? Ja myślałem, że to jest... Już to chowam. Ja myślałem, że to jest nasze współczesne 10 groszy. A jednak nie. Ja już myślałem, że ono jest w takim kiepskim stanie, bo bywają w takim kiepskim stanie. Ale to jest międzywojnie. 10 groszy. Stan jest kiepski. Stan jest kiepski, ale no niestety orzełek. Nie wiem, może troszeczkę po umyciu jakoś to wyjdzie, bo z tej strony mało co widać. Ale dycha jest. 10 groszy jest, międzywojnie kolejne. Co cieszy. Ja już się zastanawiałem, czy to nie jest nasze współczesne, bo już miałem mówić, że <laughs> bardzo słabo to wygląda. Ale nie, to jest międzywojnie. Kolejne, fajnie. Patynka jakaś tam na tym jest. Coś tam się, no jest orzełek, widać. Boczkiem, boczkiem, ale widać. Dobra. I co my tu mamy? Jest krągłość. Jest jakaś krągłość. No już wiemy, co to jest. Odwracam się do światła. Ptaki ładnie sobie śpiewają. Jest wiosna, mnie to cieszy bardzo. Już mam dość tej zimy i tej pluchy. Z tego co widzę, to jest boratynka. Ale stan jest bardzo kiepski. Troszeczkę wicieruch. Ale kolejna dzisiaj krągłość. Nie daj. Jest kolejny sygnał. Jak nie kopałem na żywo, bo nie kopię już śmieci. Staram się coraz mniej.
Jest monetka. Dzisiaj już kolejna. Już szukam szczoteczki. To nie jest boratyna, na pewno. Raczej grosz polski. Fajnie by było. Troszeczkę destrukt. Już to wyłączam. Odwracam się do światła. I co my to mamy? No z tego, co tak się zarysowuje, to jest grosz polski, ale jakaś dwójeczka tam jest, ale co dalej? No tak. 2 grosze. Albo pół grosza. Troszeczkę zjedzono z tej strony, tak jak widać. Dobra, nic. Nie będziemy tutaj dywagować, co to jest. Przynajmniej ja nie będę dywagował. Nie będę teraz tego przycierał. Umyję to i zobaczymy to na podsumowanie. No ale natomiast cieszy, bo to już kolejna krągłość. Nieważne, czy to boratyna, czy cokolwiek, ale okrągłe jest fajnie. Dzień mi się już podoba. Dawno tyle rzeczy już nie wychodziło. Witam na kanale Podziemna Historia. Dzień dobry wszystkim. Witam po małej przerwie chorobowej. Troszeczkę zmogło. Nie zawsze się człowiek uchroni przed chorobami. Natomiast jest już dobrze. Wracam do sił. Natomiast już nawet byłem na poszukiwaniach. Trochę pogody się zrobiło, było ciepło, słonecznie, więc można było sobie wyjść i troszeczkę pogrzebać w tej ziemi. No i cóż, ta ziemia troszeczkę oddała. Pole niby przeszukane, tak jak mówię.
Ale jak widać jeszcze wychodzi i podejrzewam, że jeszcze dużo wyjdzie. Nie ma jakichś tam spektakularnych znalezisk, ale są monety, tak? Jest międzywojnie, jest boratyna, PRL, guziczki, takie tam różne rzeczy. I już Wam pokazuję, co znalazłem. Pierwsze dzisiaj wyjście po chorobie i nie spodziewałem się, że aż tyle się tego znajdzie. Może nie ma jakiejś tam rewelacji, nie ma jakichś tam ciekawych bardzo rzeczy, ale mamy, no, co tutaj jest. Piękne międzywojnie, 5 groszy. Nawet w ładnym stanie, jak widać. Ładnie zachowane. Tutaj no to już troszeczkę gorsze, bo jest 2 grosze, jak widać. Orzeł się odznacza. 2 grosze z tej strony. Z tej strony ładniejsze jest niż z tamtej. Tu jest 10 groszy, też międzywojenne. Lubię te monety, bo one są bardzo ładne. Natomiast ziemia nie przysłużyła akurat tej monecie. Orzeł się rysuje, widać 23 rok. I co? 4 boratynki, tak jak widać. Jedna, druga, trzecia. Czwarta nie są w jakimś tam kiepskim stanie, wiadomo, są do przeczyszczenia. Orzełki się tam rysują i facjaty królów. Zwyczajny PRL, 10 groszy, 65 rok. Jest już okucie z jakiegoś zamka, no prawdopodobnie jakiejś szafki. 2 grosze. Coś starszego, aczkolwiek bardzo zjedzone. Rant cały jest objedzony dookoła. Tak jak widać. Może jak się coś wyczyści, coś będzie tam widać, jak widać. Grosze. Jest kulka i guzik arsenowy. Kolejny z tego pola. No jak widać. Muszę zainwestować w światło, bo no niestety jakość jest kiepska. Na pewno będzie poprawa, ale no chwilkę trzeba poczekać. I tak jak widać. 2 godzinki w zasadzie. Nie no, troszeczkę więcej. 2,5 godzinki chodzenia i troszeczkę tych monetek wyszło. Aczkolwiek pole niby rzekomo przechodzone. No a jak widać, jeszcze coś tam od siebie oddaje. I podejrzewam, że jeszcze sporo odda. Jak widzicie, są boratyny. Jest międzywojnie, które bardzo lubię, które są fajne monety, bardzo ładne. A jeszcze jak są stany ładne, jest bez patyny może, ale jest nikiel, są niklowo-miedziane, to one są w ogóle Jedne z najładniejszych monet. No wiadomo, jest grosz polski, jakieś tam okucia, kulka, no i guziczek. Te guziczki bardzo fajne są. One jak się trafiają, to w bardzo fajnym stanie. Ten arsen jest jednak fajny, jest ładny i wytrzymały przede wszystkim. Przeważnie są guziki jakieś, nie wiem, może wrześniowe, czy tego rodzaju. Bywają rozwarstwione. Ta ziemia jest tutaj dla nich ciężka, no ale zdarzają się, że wychodzą. Jest ziemia, no może nie, no ziemia jest bardzo kiepska dla tych tutaj monet, guzików. One wychodzą w kiepskich stanach. Nieraz się trafia, że są fajne, nieraz nie. No tak jak widzieliście. Pierwsze wyjście <laughs> i udało się nawet sporo, sporo rzeczy trafić. No aczkolwiek zmieniłem cewkę na bardziej stabilną. Chociaż ja lubię chodzić ze snajperką, bo ona jest, no jak sami może wiecie, jeżeli chodziliście, jest lekka, praktycznie jest niewyczuwalna. Natomiast ta biała cewka jest stabilna, jest ciężka. Ona się do chodzenia po lesie, gdy jest las bardzo zarośnięty, nie jest czysty, gdzie są krzaki, gdzie jest ciężki teren, no to ręka puchnie, naprawdę. Także ja wolę chodzić właśnie po lesie ze snajperką, aczkolwiek teraz byłem w lesie z tą cewką, no to no nie da się długo z tym chodzić niestety. Jest wymagająca. Tym aczkolwiek ja po lasach nie chodzę dużo, a Ruski Bród, gdzie bywamy, jest zarośnięty, jest ciężki, no to ręka potrafi zaboleć. No cóż, no, tak pokazuję. Fajne pierwsze wyjście. Troszeczkę tych monet się znalazło, bardzo mnie to cieszy, bo nieraz jest tak, że się wyjdzie, a nie ma nic. Tak jak byłem na Ruskim Brodzie, zresztą sami zobaczycie w czwartkowym odcinku. No i co? Bardzo mnie to cieszy. Jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.